Siemanko, z tej strony witam. Tutaj Adrian Nairda, pseudonim Adek dziewięć dziewięć dziewięć, a to jest Call of Duty Black Ops dwa Zombie. E, odcinek się będzie nazywał Let's Play Call of Duty Black Ops dwa Zombie. Na razie będziemy grać na transicie, potem będziemy grać na miasto przetrwanie i potem na wsi przetrwanie. Będą trzy tego e, let's play, part pierwszy transit. Oczywiście będziemy grać na mieczu publicznym. Tak jak na wszystkich e, moich multiplayer lub coś takiego jest let's, też moje odcinki Let's Play e, Call of Duty multiplayer zabawa bronią i już mam odcinek właśnie, znaczy nie są zabawa bronią, Let's Play Call of Duty Black Ops dwa multiplayer imprezka bez zabawa bronią tego i gramy. Jeżeli nam zostanie trochę czasu, to będziemy grać jeszcze, bo gramy sobie trochę na, wiecie czym, na zabawa bronią. Jeżeli nam zostanie trochę czasu, możemy szybko zginąć. A jeżeli tak szybko strasznie zginiemy, no to też drugi meczek sobie damy. Wiem, że trochę odcięło wam od dołu, no ale cóż, no już trudno. Mam nadzieję, że będzie lepszy obraz. Albo mogę jeszcze zoomować wam to do tyłu. Tak będzie. Wiem, że z dala widać, ale przynajmniej cały obraz. Wiem, że tam nieważne co piszę, bo wiecie co tam piszę, gotowość, ranking, mapa. No i ale to nie jest ważne. Kurde, to, to tyle zajmuje. A, dobra, już są. Tylko to... Zgłaszajcie gotowość, nuby. Po prostu ważne, żeby widać jaka jest broń i gdzie jestem. Ważne, że jest obraz. Będzie widać kasę, ale tak słabo, więc ja będę... Tak słabo będzie widać kasę, bo to jest mały mi. Wam będę mówił, ile mam kasy, co nie? Nie będę mówił, ile mają inni, bo to jest nieważne akurat w tym. Tak, tak jak na przykład w zabawa bronią z multiplayer, kto ma więcej tego punktów. Oby nie było problemu z połączeniem, teraz się modlimy. No i potem będzie miasto przetrwanie i tu będą trzy party. Na, na Call of Duty Black Ops dwa multiplayer Let's Play. Let's Play Call of Duty Black Ops dwa multiplayer impreza, no to będą cztery party, bo jest strzelec wyborowy, zabawa bronią, kije i kamienie. I jeden w komorze. Tutaj jest tylko miasto, zajezdnia autobusowa i wieś. No więc gramy.
Working in the dark is fun and all, but I like being able to see what I'm killing.
Trochę jest słabo do, wid do widoczności, ale gdy dacie sobie to na grubszy ekran, na pełnoekranowy, to jeżeli się dobrze przyjrzycie, no to to jakoś będzie, wiecie. Bo ja we wszystkich odcinkach będę miał słaby obraz i to was informuję.
I like Robin Hood does.
Weźmiemy sobie turbinę i tutaj wzięła baba już to. Więc idziemy do basa. No i no ten gość coś tam zawsze mówi. Co to baba robi? Wsiadaj do basa. Go to the bus, napisałem. Aha, sorry. Baży. Dobra, jedziemy.
This stuff, but it's nice to make.
Najwięcej punktów na razie, ale najmniej zabić. Sorry, że widać trochę mojego pokoju, to tylko lampę widać. Zawsze mam lampę. No ale inaczej się nie dało, bo było... Jakby, jakby to powiedzieć... Do bani normalnie. Było tak beznadziejnie. No i jedziemy. Jeżeli, jeżeli będzie to za długo trwało i tak nie dokończymy tego odcinka, no to po prostu wiecie. Co nie bijesz, chora jest? No, no to wiecie co o to chodzi. No to po prostu, no to nie zdążymy i trudno, bo już nie będziemy co nie potrwa. Ten gościu na mnie wchodził. Elo, kurde! Do jasnej cholery! Dajemy tam! Nie mam amunicji, świetnie. No bo to tutaj się wchodziło. Jesteś, jakie nie mam szczęście. A i tak bym się stamtąd wydostał jakoś, nie? Bo ja umiem brnąć przez to. Nie, znowu! Co to za pech? Co to za... Może byście chociaż otworzyli drzwi.
Rzucam im granaty, żeby im powiedzieć, kurde, że są jacyś, nie wiem, nieogarnięci. Widzę światełko. No szczęście, że to było blisko. Dobra, spadaj ze mnie. Już przecież jestem. Idź tam do piekła swojego. Nie przedostaniesz się. Dobra, spadamy sobie kupić coś, tylko niech otworzą drzwi, bo ja nie otworzę i niestety. Kurde, bus już odjeżdża. Nie ma nic do jasnej cholery. Dobra, zdążyłem. Ten debil też jest. Dobra, jesteśmy na górze. Będziemy zaraz, jak to się nazywa, być na wsi. Nie zdążyłem niestety sobie coś tam w haszcie, tam w boksie, czy tam w skrzyni, jak ktoś tam nazywa, mówię haszcie, hast, chest. No to niestety nie, nie, nie udało się. Nikt nie otworzył drzwi, ja kurde chciałem sobie dwa razy wylosować, bo na jeden nigdy nie losuję na jeden raz. No bo to wtedy, jeżeli się wylosuje na jakieś dziadostwo, na przykład dajmy, dajmy na przykład jeden przykład, na przykład tą, no, na przykład snajperkę. Nie tą, tą szybkostrzałową, tylko tą, tą, tą długostrzałową, to i tak się długo, jakby tak powiedział, ładuje, no to się nie opyla. Raz. Się opyla za dwa razy, a jeżeli to już masz za drugim razem dziadostwo, to jest po prostu pech. Pech to już nie da się. Jeżeli masz za jednym razem, no to to nie jest pech jeszcze. No fajnie, dwa wejścia. Debil, w, w, wchodź już do tego autobusa, bo mnie zaraz szlak trafi. Za debil. Dobra, jedziemy, jak widzicie. Teraz już nic nie widać, no bo jeżeli wchodzimy w ten pył jakby. Nie mam dalej amunicji i nie mogę sobie nic kupić. No fajnie. No ale jak to się zniesiemy? Niech gnije.
So far away you can barely see the brains fly.
No, tutaj powinna być jakaś właśnie, wiesz, tutaj są... No właśnie. Na szczęście już jesteśmy na następnym przystanku. A oto elektryczne miasto tam zawsze te. Jacyś Ruscy tutaj są i mówią... Nie, nie wiem, Niemcy albo Ruscy. Bo Rosjanie. Sorry, że tak kurde grupę wymawiam, ale nie to po prostu... Nie mam amunicji! A teraz sobie kupię. Nie dam się pokonać. Dopiero kupiłem i znowu max ammo. Do pistoleta też. Do pistoletu też. Idziemy do elektrycznego miasteczka. Jak wesoło. Wcale nie jest wesoło, ja bym tutaj nie chciał nigdy utknąć. O kurde! Waje... Fuck! Nie no! No by! Ja cię tak fajnie się zapowiadało. No by... O fuck. Szczęście, że ten przystanek przynajmniej jest tak blisko, bo zaraz będzie lądował. Co tak blisko? Właśnie do miasta jest daleko z tego. Jezus! Odgoniliśmy ich trochę. Bo wy nic nie widzicie, naprawdę, ale kurde, jak ja, no to tutaj oni ciągle atakują. Ale widzicie, że kurde na mnie te potworki idą.
Nie! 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 Jest! Boże, co za szczęście, akurat na czas. To widzieliście? Ja cię. Ale fart. O Boże. I była kiedyś kanapa? Nigdy tego nie widziałem, ale okej. Mostek! Szczęśliwy mostek. O gana, granat, kurwa. No i co, no i co, mówię, co mi zrobi? No, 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 taki się kozak myśli, no. Wiocha stawił. Chciałem namalowane wrota normalnie jedno. Dobra, idziemy od nowa. I teraz już będziemy na tym, na tej zajezdni głupiej. Tam nic nie ma. No co, nie umie wejść po drabinie, noob. Stopa, nice lol. Ta jest Olimpią. Wchodzę do środka na razie jeszcze. Nic nie ma. Chciałem się jeszcze upewnić. Dobra, ale spadamy stąd. Właśnie się zamknęliśmy bez potrzeby. Dobra, spadamy do środeczka. Odbudowujemy bar- barierę. I naparzamy w tych zombiaków. I w niego. Bo ten noob mnie denerwuje. No i co mi zrobisz? Mnie to nie obchodzi. Ej. E, e. Fuck, to następny raz. A ja, ja jeszcze ani razu nie potrzebowałem reanimacji, więc jestem z siebie nawet dumny.
Ci też. Nie mogli dojść. Dobra. Nubowi pomogliśmy, bo on miał też tam... Potrzebuje reanimacji ten nub. Dobra, nie mogę nuba za... zreanimować. Widzieliście tam. Dobra. Idziemy kupić sobie coś w skrzynce. Drzwi są otworzone, więc jest spoko. Proszę, żeby coś dobrego. No i właśnie o tym mówiłem, że nie opłaca się i co? Nie mam forsy już w ogóle. Nie opłaca się nie mieć tylko na jeden raz. Nóż balistyczny jest nawet dobry, ale to, to nie jest Call of Duty Black Ops dwa multiplayer. Ej, wpuśćcie mnie, nuby nie chcieli mnie wpuścić. Uważaj! Dobra, nawet do tego karabinu mam, do tego karabinu mam słabo tego amunicję. I do jasnej, co? A, to było tylko to. Spoko. Tak. Możemy jeszcze nagrywać dziesięć minut co najmniej. Więc zaraz będziemy się żegnać. Jeżeli oczywiście możemy jeszcze zginąć. No już balistyczny sobie zużyjemy. Na debila. Na debila, na debila. Ostatni strzał z noża balistycznego. Oczywiście nie trafiłem. Giń! Giń! Giń do diabła! Die! One word you die.
Daję mi. Może bez tego mam jeszcze jeden nabój. Zbierałem sobie. A teraz już nie. Dobra, nie będę już iść, bo to zatrzymam nic takiego. Nie mam do ogółu amunicji, więc... A nie! Nie będę wydała na to, bo... A dobra, może być. Ale jedziemy teraz do elektrycznego miasta, więc tam sobie kupię tego. Amunicję do A Q siedemdziesiąt... Do A K siedemdziesiąt cztery U. A teraz sobie nabijemy tam trochę forsy.
Wheels on the bus go round and
Dobra, bierzemy. Jeszcze raz, bo kurde nie miałem tego. To się nie opylało. Dobra. Aha, to oni już idą, no to już bez sensu to jest. Dobra. To na tyle. Zaraz będziemy musieli się niestety żegnać. Nudny odcinek. Ale niestety będziecie musieli pisać komentarze, jakie będziecie chcieli. Mnie to nie obchodzi, bo ten film wyszedł słabo. Mam nadzieję, że i tak zaraz zginiemy. A nie, mamy jeszcze siedem minut pięćdziesiąt dziewięć sekund, to jeszcze trochę sobie pogramy. Jakieś dwa przystanki jeszcze i koniec. No około dwóch, możemy tak powiedzieć. Lubię Instakilla. Eee, Instakill i Double Point jest... Eee, eee, to się nazywa najlepsze połączenie, to jest według mnie. Szybko zabijać i jeszcze to masz razy dwa, więc to jest najlepsze. Nie otworzyli tego, co za nuby. Jezus Maria! Help me! No jasnej cholery.
What the f... Co to jest? Boże! A oczywiście, bo to jest jedna kość, więc tutaj nie ma co się kurde dziwić. A oni se jadą. Dobra, to już jadę dnołem. Tylko ciekawe, do czego są te klucze. Są do tego, wiem, ale... Ten drugi, bo nie zapamiętałem już. No to się pomodlimy. Heh. Się poszli do nieba. No dobra. Wytyf! Gdzie oni mnie dali do jasnej cholery? Aha, spoko, wiem. Giń! Giń, człowieku, rozumiesz? Gnij! Masz gnić! Ty też, gnij! Gnijcie wszyscy! Rozumiesz? Gnij! Gnij! Musimy kupić sobie e, spluwę. Szkoda, że kurde nie wylosowaliśmy sobie krowy. Tylko nóż balistyczny i tyle, bo wcześniej nie mogliśmy. Krowa by była najlepsza, ewentualnie jakiś kosił. Albo mućka, jak to się niektórzy mówią. Karabin maszynowy, maszynowa, mućka albo krowa. No to znam tylko cztery, na które można to zwać. Ja mówię krowa. No czasami też karabin maszynowy. No tak bardziej w szkole mówię karabin maszynowy, nie mówię krowa, bo się... Maxa ma, nie ma w ogóle amunicji, no to musimy zaryzykować. Kurde, to blokuje. Nine! No fajnie, no to teraz kurde zostałem tylko sam. Muszą gnić. A ta baba gdzie jest? W autobusie, ale ja nie muszę, ja nie mogę! No bo tam nie ma w ogóle nic odbudowane. Jezu. Nie jest dobrze, no good, dobrze. Dobrze, człowieku, mówisz i no good, fleck alone. Jezus, teraz muszę już tutaj przyjść. Do jasnej cholery! I ile ich tutaj jest do jasnej? Z tyłu.
Sorry, że tak długo, ale naprawdę musiałem ich powystrzelać. Za bardzo się presja. Ej, co to ona ma? T H X R E S. Ja nie jestem Res, ja jestem Adrian. Naprawdę się nazywam Maciek dziewięć dziewięć dziewięć. Cały czas się kłócimy z moim tatą, kurde, o komputer. Bo cały czas się kłócimy o Call of Duty. Dawaj teraz ja. Ja mówię, nie, ja, ja chcę dalej. Cały czas się kłócimy, bo my uwielbiamy tą grę. Mój tata na zombie, ja na multiplayer. Ja też sobie czasami na zombie, ale ja nie gram na przetrwaniu na mieście. Może teraz będzie jakieś szczęście? Jezu! Dajcie mi jeszcze raz. Mi to jest. Bo swat. Szkoda, że nie możemy się pobawić tym swatem, bo musimy zaraz kończyć. Za dwie minuty i pięć sekund. Debilu, gin, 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 gin. A po co ja tym strzelam? Mam swata. Dobra, jedziemy zaraz, więc musicie tutaj... O Jezus Maria! Przeżyłem! Ej, no akurat pod koniec odcinka były tutaj jaja teraz. Teraz są takie jaja jak beret. Tyle na nas napadło zombiaków. Dobra, gdy będziemy na następnym przystanku, jeszcze w tym busie się pobawimy. W następnym przystanku już będziemy się kończyć. Jezus. A dobrze, bo, na, bo jakby ja nie zamknął tych drzwi, to byśmy już dednęli pod koniec odcinka. Zła stąd! Boże! Ja! Boże! Jezus. Dobra, jest. Gincie. Dobra, więc to niestety koniec tego odcinka. Liczę, że tam coś powiecie, że dobrze, ale niektóre rzeczy też były źle. To niestety musimy kończyć, bo to już koniec tego odcinka. Nic nam nie odjęło. Szkoda, że nie mogliśmy się dalej pobawić, bo teraz dopiero na dziesiątej rundzie jest pole do popisu, ale szkoda, że później nie zacząłem. To niestety tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Będziemy nakręcać właśnie z też zombiaków, Let's Play Call of Duty Black Ops dwa Zombie. Te właśnie będziemy nakręcać Miasto Przetrwanie.
Miasto przetrwanie, wieś przetrwanie jeszcze, ale niestety z transitem to już jest koniec. Powiadomię wam, co było, do której rundy poszliśmy na, na mieście, gdy będziemy grać. No i to niestety koniec. Życzę miłego weekendu, bo jest, bo za niedługo będzie weekend. No i co ja mam powiedzieć? No już nic nie mam powiedzieć, no. Z multiplayer to samo będziemy kręcić tyle. No i koniec. No i patrzcie, jaka teraz jest frajda, my musimy teraz kończyć. Okej, bo mamy czternaście sekund do końca. Do widzenia, trzymajcie się, cześć.